Bry, bry, bry. Dobra. No więc teraz mamy lekcję. Więc słuchajcie. Sprawdzę najpierw listę obecności. Ja pierdzielę. Halo, halo, jestem, jestem, Boże, Boże, już jestem, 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 jestem. Dobra, widzę. No, ja nie chcę mieć spóźnienia, bo ja chcę mieć frekwencję, więc no, ogólnie to ja mam zalecenia takie, bo jestem pływaczką i muszę oddychać takim czymś. I to jest od lekarza zalecenie takie, bo ja od 6 godzin ogólnie pływam, bo się zapisałam na pływanie i teraz muszę oddychać albo umrę. No dobra, siadaj. O. A dobra. Ła, rąbłaś mnie w tym w łeb. Nie obchodzi mnie to. Ja tu muszę, żeby przeżyć. Boże. No dobra, więc wszyscy są w sumie. Dobra. Du, du. Dobra. No to ja idę sobie zrobię herbatkę, kawkę, a wy sobie siedźcie tu na dupie. Zaraz wrócę. O! Wow, serduszko. Tylko dla ciebie, moja najpiękniejsza. O. O, jakie to miłe i romantyczne. O, mm. O nie, ta miłość jest toksyczna, jak w mojej piosence. O nie! O nie, mam pomysł. O, o, o. Chodź. A, ty mnie ciągniesz. Czego? Po coś mnie do kibla zaciągła? No bo wiesz, bo mi się wydaje, że jesteś w toksycznej relacji. Co ty mówisz? No bo masz zielone ubrania. No to co? No, no, no tak mi się wydaje. A wal się. Napiszę o tym piosenkę. Albo nie, włączę sobie piosenkę. Jestem emo. Co to było? Nie wiem. Jesteś za mało zielona. Musimy cię przefarbować. Co? Dlaczego? Bo ja lubię zielony, więc masz być zielona. Aha, no dobra. O, Idę grać w Robloxa teraz. Cicho. Ok. O! Boże, co za patologia, jeszcze jakiś brudas tutaj jest. B, B, B. O nie, telefon się zawiesił. No nie. Tata mnie pobije. To jest mój telefon, który ma 16 lat. Więcej ode mnie. Ej, ej. Czy ty do mnie mówisz? Bo oceń mój sweterek mi tata kupił. Znaczy wziął z budowy. Nie! Aha, dobra, to chyba jej się w sumie podobał. Powiem tacie, że się podobało ludziom z klasy. Czego wyjesz? Daj mi spokój, że zżygam tutaj. A ty jeszcze wyjesz. Bo moje życie to jest ból i się pocięłam. Aha. Ok. Dlaczego wszyscy mnie tak traktują? Jak nikt ci nic nie robi. Cicho bądź, moje życie musi być jak w emo piosence, nie rozumiesz tego. Good girls and bad guys, I was Dobra, nara. Nie! Nie zostawiaj mnie! Jestem taka smutna. A jestem bad girl i nie chcę takich przyjaciół. Dobra. Wyżygałam się. Ale muszę się przesiąść, bo ja tam już nie usiądę. Ej, blondina, mogę się przesiąść. Dlaczego? Bo tak. No ok, w sumie. Mi wszystko jedno. Tu, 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 tu. Aha, ha, ha. Wąchaj teraz. Śmierdziela. Dobra, koło wariatki się ale dobra. Jestem taka grzeczna, taka cicha i w ogóle. A wszyscy są jacyś okropni. Ja jestem tylko grzeczną uczennicą. Ale mam taki dziwny fetysz, bo pociągają mnie bad boye.
Jaki piękny bad boy siedzi tam z tyłu. Normalnie moja miłość. Och, on jest taki uroczy. Mam pomysł. Mam pomysł na tej przerwie już. Ha, ha, ha. Bry, bry, bry. Idziemy. O, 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 o. O, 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 o. Nie wolno, nauczycielka jeszcze nie przyszła. Gówno. O nie, o nie, uduszę się. Pomocy, zawołajcie tą higienistkę. Dobra, nara. Zostawię to. Idę stąd. Tu, tu, tu. Aha, dobra. Nauczycielka sobie stoi z kawką i gada z jakąś babą. Super. Wow, w sumie to hot ta baba. Taka beautiful. Normalnie. No ale dobra, chuj. O, o, o. Jest mój bad boy. Teraz muszę ogarnąć mój plan. Bad boy. <gasps> Tu, tu, tu. Kurde. Dobra. Ała, pomocy, pomocy. Żyjesz? <gasps> Nie, pomóż mi. Okej. Wow, dzięki. Ok. Nie, czekaj. Bo dry, dry. Nie, tak nie miało być. Ale głupia jesteś, myślisz, że będziesz go miała. O! Sorry, ale on już jest mój. Co? Nie, nie, nie! <laughs> E? Co? Czemu płaczesz? Czemu płaczesz? Zbiłaś mi telefon! <laughs> Nie bij mnie, proszę! Jestem twoją dziewczyną. Nie jesteś już, zrywam z tobą. To mój telefon. <laughs> Hej. Hej. Ładna jesteś. Dzięki. Co? Nie. Sorry, ale tu jest zajęte. Nie. A ty jesteś zajęty? Tak. Co? No, przeze mnie chyba. Aha. Nie. Przejdź. Wyjdź stąd. Ja jeszcze cię poderwę. Co ty robisz? Jesteśmy parą. No ok. <laughs> What the fuck? A zabiję ją. Lol. Hej. O, idź ode mnie. Bo ja muszę ci coś powiedzieć. Nie, śmierdzi ci z mordy, nawet do mnie nie mów. Bo wiesz, mi się podoba taka dziewczyna. <laughs> Ale nie ty. Aha. Dlaczego nie ja? Bo ty mnie nie chcesz. No wow. A chciałabyś mnie? Nie. <laughs> No to nie. Aha. <laughs> Dobra. A dobra, bo ona tu siedzi teraz, Boże. Nie, ona nie siedziała. Rozwalaj telefon. No i dobra. O, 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 o. O, udusiła się. O, o. What a sigma. Nie wiem. Jakiś wariatkowo. No. Kurde. Co się tak kręcisz? <laughs> To jest true miłość, a nie jakieś emocje. Rel. Dobra. Spierdalaj teraz. Cicho bądź. Ok. Co tu się dzieje? Mamy dragi dla ciebie, a ty gdzie się kręcisz? W dupie. No widzę. Co to za baba? Moja. Aha. Jesteś narkomanem. No. To cię nie chcę.
Lol. To ja cię chcę. Dobra, płacz. Ok. No. Nara. O, o, o. To, to. Allah Akbar! O! O kurwa, szkoła wybucha. Trudno. Umrzyjmy razem. Ach, no dobrze. Kim jesteś? Jestem śmiercią. Czego chcesz? No, zabrać was. Dlaczego? No bo szkoła się pali. Aha. No ok. Idziecie do piekła. Nie! No, a co tam Krysi? U Krysi no dobrze, a u Justynki? No dobrze. A u Czesławy? Też dobrze, no dobrze, oczywiście. O, kawa mi się już zrobiła. Ej, czujesz, coś się pali? Nie wiem, co ty gadasz. Nic się nie pali. No, może. O Jezu. Trupy. O Boże. Co się stało? O nie. Fu. Gdzie on jest? Tutaj jest. Od zawsze mi się podobał. Jest taki piękny. O! Co? Ty żyjesz? No, obudziłaś mnie. Wow. Będziemy razem. Oczywiście. O. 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 A masz dużego pena. Wiem. O. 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 O kurde, rodzę. Jak to rodzisz? No tak szybko rodzę. O. A gdzie głowa? Nie mam głowy. I co? Nie mam głowy. O! Jesteście nawiedzeni za rozmnażanie się. Jesteście brzydcy, gówno i sraka znaczy ty.
To jest kara. Będę bezgłowym dzieckiem, którego nie można zabić. Nie, nie chcę takiego dziecka. Trudno. Co ty możesz mówić w ogóle? <laughs> Dlaczego nie masz głowy? No bo nie. Aha. No, więc będę bez głowy. O, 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 o! Tak ty mówisz. Dupą. O, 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 o. A tak naprawdę to moja głowa odpadła. Ała, wow, serio, co ty mi powiesz? I musisz się udać do szamanki z dupy, żeby powiedziała ci, co zrobić, żeby miała głowę. No ok, to prowadź mnie. To wsiadaj. Co? Wsiadaj na mnie. Ok. Co to za dali bomba burdy? Nie wiem. Elo, jestem szamanką. No, to powiedz mi, co zrobić z tym stworzeniem. No, musisz głowę wziąć. Ale skąd? No, z twojej dupy. Jak to z mojej dupy? No, utknęła w twojej dupie. To wyciągnij. Ale nie. Tylko chuj łysego z Brazzers może wyciągnąć tę głowę. Dlaczego? Bo tak. No ok. To znajdź go. Ty musisz go znaleźć. A co ja? Co ja? Ja mam to w dupie. Zjeżdżaj, zanim cię zagazuję. <laughs> I cóż mamy począć, dupo? No znajdź Łysego z Brazzers. No jak mam znaleźć Łysego z Brazzers? Nie wiem. No dobra, to znajdę. Tu, tu, tu. O nie, zjebałem telefon. Aha, dobra. Nadal działa. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Dobra. Tu, tu, tu. Mam numer jego. To dzwoń. Bla, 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 bla. Dobra. Bry, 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 bry. Hello. Hello, Mrs. Brothers. How are you? Good. Wanna sex? Yes. Ok. Where, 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 where? Dobra, przyjeżdżaj, po polsku mów. Ok. No. Hello. O kurwa. <laughs> Dupa. O nie. O, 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 o.
O Jezu. What the fuck? Dobra, idź. Ok. <laughs> Jezu, aż wyżygam to. D, D, D. Du, du, du. Aha, i czemu się nie łączysz? No bo musisz mnie skleić. Czym? No kropelką albo coś. A skąd ja ci to wezmę? Du, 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 du. No z dupy. Zobacz, jakie jestem piękne dziecko twoje. Jestem twoje piękne dziecko. O, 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 o. E, waka, waka, e, e, tsamina, mina, zambalemba. O, o, o. Samina, mina, e, e, waka, waka, e, e. Dupa. Pry, pry, pry. Aha, no ok. <laughs> Niech tak będzie, no trudno. Nie mam kleju. No trudno. No chyba, że spermą swoją nakleję. Ok. O. Och. Czemu ruchasz moje ciało? Czemu nie? O, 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 o. Ja pierdolę, miałaś to skleić tylko. A, gagry, gagry. O, wow, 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 działam. Znaczy nie działam, ale powiedzmy, że działam. Gówno.